Przygotuj się. Wszechświat już za chwilę wręczy ci złoty klucz, choć większość ludzi nawet nie będzie wiedziała, jak go wykorzystać. Jutro, dwudziestego drugiego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, Mars i Jowisz ustawią się w idealnym sekstylu. I nie jest to zwykły taniec planet. To kosmiczna aktywacja tak precyzyjna i potężna, że może całkowicie zmienić bieg twojego życia na pozostałą część dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Czego nikt ci nie mówi, ten portal energetyczny nie będzie na ciebie czekał. Energia już narasta, zmiany już zachodzą, a jeśli nie pracujesz z nią świadomie, możesz przegapić najkorzystniejszy układ planetarny całego roku. Jeśli ostatnio czujesz niepokój, jakby coś wielkiego miało się wydarzyć, ale nie potrafisz określić, co to takiego, oglądaj dalej. Jest konkretny powód, dla którego doświadczasz tego właśnie teraz i wyjaśnię ci dokładnie, o co chodzi. Najpierw jednak musisz zrozumieć, co sprawia, że ten sekstyl Mars-Jowisz jest wyjątkowy na tle wszystkiego, czego doświadczyliśmy w ostatnim czasie. To nie jest zwykły aspekt planetarny. Gdy Mars i Jowisz tworzą sekstyl, zawsze jest to znaczące wydarzenie. Ale to, co nastąpi jutro, to precyzja na kosmiczną skalę. Mars znajdzie się dokładnie na dwóch stopniach i pięćdziesięciu jeden minutach Panny. Jowisz dokładnie na dwóch stopniach i pięćdziesięciu jeden minutach Raka. zero stopni, zero minut separacji. W astrologii im dokładniejszy aspekt, tym potężniejsze jego działanie, a ten będzie chirurgicznie precyzyjny. Mars w Pannie przynosi zdyscyplinowane działanie, skupioną energię, która zamienia marzenia w systemy, a pragnienia w konkretne plany działania. Jowisz w Raku, gdzie jest w pozycji wyniesienia, czyli swojej najpotężniejszej formie, przynosi emocjonalną obfitość i wspierający rozwój, rodzaj wzrostu, który karmi twoją duszę, jednocześnie budując twoją przyszłość. Kiedy te dwie siły łączą się w doskonałej harmonii, wszechświat mówi: oto twój moment, oto twoje okno możliwości. Co z nim zrobisz? Ten układ nie istnieje w izolacji. Dzieje się to, gdy Słońce tworzy kwadraty z Saturnem i Neptunem, tuż przed nowiem Księżyca w Raku. To nie tylko okazja, to próba. Kosmiczna inicjacja. A znaki już się pojawiają dla tych, którzy potrafią je dostrzec.
Twój poziom energii wzrośnie, ale jest haczyk. Pierwszą rzeczą, którą zauważysz, może już to czujesz, jest przypływ energii. Nie zwykłej energii. To energia Marsa w Pannie, wyrafinowana i celowa, jak wysokooktanowe paliwo wstrzyknięte bezpośrednio do twojego organizmu. Nagle zadania, które jeszcze w zeszłym tygodniu wydawały się przytłaczające, stają się wykonalne. Projekty, które utknęły w martwym punkcie, zaczynają się poruszać. Twoje ciało chce działać. Ludzie wokół mogą to zauważyć. Co w ciebie wstąpiło? Zapytają, widząc, jak metodycznie realizujesz swoje zadania z efektywnością, która zaskakuje nawet ciebie. To nie kofeina. To nie motywacja z poradnika rozwoju osobistego. To kosmiczne paliwo rakietowe i jest bardzo realne. Ale jest haczyk, o którym nikt nie wspomina. Mars w Pannie nie tylko daje ci energię, daje ci też wymagania. Nagle wystarczająco dobrze przestaje być wystarczające. Możesz przyłapać się na poprawianiu pracy, która już jest dobra, obsesyjnym skupianiu się na szczegółach, które nie mają większego znaczenia, zmuszaniu się do wysiłku ponad konieczność. Ta sama precyzja, która czyni tę energię tak potężną, może przerodzić się w perfekcjonizm, który cię wypali. Klucz? Kieruj tą energią świadomie. Wykorzystaj ten przypływ do zajęcia się ważnymi projektami, tymi, które naprawdę mają znaczenie. Stwórz systemy, które będą ci służyć długo po zakończeniu tego tranzytu, bo ta energia nie zostanie na zawsze. Jest tu, by dać ci impuls, ale tylko jeśli znasz różnicę między doskonałością a wyczerpaniem. A skoro mowa o rozróżnianiu, to prowadzi nas do drugiego znaku. Twoja percepcja wkrótce zmieni się w sposób, którego się nie spodziewasz. Ukryte prawdy wychodzą na powierzchnię. Jutrzejszy układ wpłynie nie tylko na twoją energię, wpłynie też na twoje postrzeganie. Nie na wzrok, na wgląd. Jowisz w Raku ma zdolność oświetlania tego, co było ukryte w emocjonalnych głębinach, podczas gdy Mars w Pannie przecina iluzję z chirurgiczną precyzją. Oznacza to, że na jaw wyjdą sekrety. Niekoniecznie dramatyczne rewelacje, choć dla niektórych tak będzie, ale raczej subtelne prawdy, których unikałeś. Może to będzie jasne spojrzenie na dynamikę twojego związku. Może zrozumiesz, dlaczego cel, do którego dążyłeś, nie zmaterializował się mimo twoich wysiłków. Może rozpoznasz wzorzec, który nieświadomie powtarzałeś. Sekstyl Mars-Jowisz działa jak kosmiczna latarka, oświetlając zakamarki twojego życia, które trzymałeś w cieniu.
A ponieważ jednocześnie Słońce tworzy kwadrat z Neptunem, planetą iluzji, nie jest to delikatne oświetlenie. To raczej jak nagłe zapalenie światła w środku nocy. Szokujące? Tak. Konieczne? Absolutnie. Możesz przyłapać się na prowadzeniu rozmów, w których nagle wreszcie prawda wychodzi na jaw. Nie w złości czy w dramatycznych okolicznościach, ale z jasnością, która niemal zaskakuje. Myślę o tym od miesięcy. Możesz usłyszeć swoje własne słowa. Albo ktoś podzieli się z tobą czymś, co nagle wszystko wyjaśnia. Dlaczego był zdystansowany, dlaczego projekt utknął, dlaczego czułeś się zablokowany. Te prawdy nie pojawiają się, by cię zranić. Przychodzą, by cię uwolnić. Bo nie możesz skutecznie nawigować, posługując się fałszywymi mapami. Ta kosmiczna kombinacja aktualizuje twój wewnętrzny G P S, dając ci dokładne, współrzędne miejsca, w którym naprawdę jesteś, a nie tego, gdzie myślałeś, że się znajdujesz. Ale objawienia nie kończą się w stanie czuwania. Twoja podświadomość stanie się niezwykle aktywna. Twoje sny staną się żywymi posłańcami. Jeśli myślisz, że twoje dni stają się intensywne, poczekaj, aż zobaczysz, co dzieje się nocą. Sekstyl Mars-Jowisz, szczególnie z Jowiszem w głęboko intuicyjnym znaku Raka, zamienia twój sen w bezpośredni kanał komunikacji z twoim wyższym ja. Zaczynając od dzisiaj wieczorem, a dla niektórych może nawet od wczoraj, twoje sny to już nie tylko sny, to doświadczenia. Żywe, zapadające w pamięć, czasem tak realne, że budzisz się zdezorientowany, nie wiedząc, w której rzeczywistości się znajdujesz. Kolory intensywniejsze niż zwykle. Rozmowy, które wydają się znaczące. Symbole, które się powtarzają. To nie przypadkowy szum podświadomości. Jowisz w Raku wzmacnia twoje kanały intuicyjne, podczas gdy Mars w Pannie pomaga ci zapamiętać i przeanalizować to, co przychodzi. Możesz śnić o ludziach, o których nie myślałeś od lat, a potem w ciągu kilku dni nawiążą z tobą kontakt. Możesz zobaczyć symboliczne scenariusze, które idealnie odzwierciedlają decyzję, przed którą stoisz. Możesz nawet otrzymać bezpośrednie wskazówki, usłyszeć słowa lub zobaczyć znaki, które dają ci dokładną odpowiedź, której szukałeś. Trzymaj dziennik przy łóżku. Mówię poważnie. Przekazy przychodzące przez twoje sny są teraz zbyt cenne, by je stracić w porannej mgle. Nawet jeśli sen wydaje się bezsensowny, zapisz go.
Wpływ Marsa w Pannie pomoże Ci później go rozszyfrować, odnajdując praktyczną mądrość ukrytą w symbolice. Niektórzy z Was mogą doświadczyć proroczych snów, przebłysków rozmów, które przeprowadzisz, miejsc, które odwiedzisz, nadchodzących możliwości. To nie jest myślenie życzeniowe. Kiedy intuicyjna moc Jowisza łączy się ze zdolnością Marsa do materializacji, twoje sny stają się projektami tego, co możliwe. Zaufaj temu, co widzisz, szczególnie jeśli się powtarza. A te sny przygotowują cię na to, co musi się wydarzyć dalej. Stare wzorce domagają się uwolnienia. Sekstyl Mars-Jowisz nie polega tylko na dodawaniu nowej energii do twojego życia. Najpierw trzeba zrobić dla niej miejsce. A to oznacza, że wszystko, co zajmuje przestrzeń, nie wnosząc wartości, musi odejść. Odczujesz to niemal jako fizyczny nacisk. Te nawyki, które zamierzałeś przełamać, nagle stają się nie do zniesienia. Ta toksyczna sytuacja, którą tolerowałeś, staje się niemożliwa do zignorowania. Kompromisy, które zawierałeś ze sobą, sposoby, na jakie się umniejszałeś, wzorce, które odziedziczyłeś, ale nigdy świadomie nie wybrałeś, wszystkie zaczynają się czuć jak ubrania, z których wyrosłeś. Mars w Pannie to bezkompromisowy redaktor, bezlitośnie skuteczny w identyfikowaniu tego, co nie działa. Jowisz w Raku dodaje do tego procesu inteligencję emocjonalną, pomagając ci zrozumieć nie tylko, co musi odejść, ale też dlaczego się tego trzymałeś. Może ten wzorzec prokrastynacji to w rzeczywistości lęk przed sukcesem. Może ta dynamika związku odtwarza coś z twojego dzieciństwa. Może te nawyki finansowe są związane z przekonaniami o własnej wartości. Nie jest to komfortowe. Niektórzy z was mogą przyłapać się na dosłownym porządkowaniu szaf, usuwaniu starych plików, anulowaniu zbędnych subskrypcji, fizycznych działaniach, które odzwierciedlają wewnętrzne oczyszczanie. Inni mogą prowadzić trudne rozmowy, wyznaczać granice, które powinny być ustalone lata temu, odchodzić od sytuacji, które już im nie służą. Wszechświat w zasadzie przeprowadza generalną aktualizację systemu twojego życia, a stare programy, które nie są kompatybilne z twoim nowym systemem operacyjnym, zostają oznaczone do usunięcia. Pozwól im odejść. Wiem, że przerażające jest porzucenie tego, co znajome, nawet jeśli nas ogranicza. Ale nie można zainstalować nowego oprogramowania, gdy stare wciąż działa. Jutrzejszy układ daje ci kosmiczne przyzwolenie i odwagę, by wreszcie nacisnąć przycisk usuń. A gdy rozpoczniesz ten proces oczyszczania, wydarzy się coś magicznego.
Synchroniczności pomnożą się wokół ciebie. Kiedy dostrajasz się do energii sekstylu Mars-Jowisz, kiedy zaczynasz poruszać się w harmonii z tym kosmicznym prądem, wszechświat zaczyna odpowiadać w najbardziej niezwykły sposób. Synchroniczności, te znaczące zbiegi okoliczności, które skłaniają cię do zatrzymania się i zastanowienia, zaczynają pojawiać się wszędzie. Może zacznie się od drobiazgów. Pomyślisz o kimś, a ta osoba właśnie do ciebie napisze. Zastanawiasz się nad jakąś możliwością i widzisz reklamę dokładnie tego. Zadajesz sobie pytanie, a potem przypadkiem podsłuchujesz obcych ludzi omawiających odpowiedź. Ale w miarę zbliżania się jutrzejszego dokładnego ustawienia planet, te synchroniczności przyspieszają i stają się niemożliwe do zignorowania jako zwykłe przypadki. Liczby będą cię prześladować. Nie tylko anielskie liczby jak sto jedenaście czy czterysta trzydzieści cztery, ale konkretne liczby, które mają dla ciebie osobiste znaczenie. Twoja data urodzenia może pojawiać się na paragonach, zegarach i tablicach rejestracyjnych w ciągu jednego dnia. Jakaś znacząca data może się powtarzać. Mars w Pannie kocha precyzję, a te numeryczne synchroniczności to jego sposób na powiedzenie tak, jesteś na właściwej drodze. Ale to wykracza poza liczby. Doświadczysz tego, co nazywam kosmicznymi zbieżnościami. Wiele niepowiązanych elementów twojego życia nagle się łączy. Ta osoba, którą przypadkowo spotkałeś w zeszłym miesiącu, okazuje się znać kogoś, kto może pomóc w twoim projekcie. Książka, która spada z półki, zawiera dokładnie ten fragment, który powinieneś przeczytać. Piosenka w radiu odpowiada na pytanie, które właśnie sobie zadałeś. Jowisz rozszerza wszystko, czego dotyka, a gdy harmonijnie łączy się z mocą manifestacji Marsa, wszechświat staje się twoim osobistym asystentem, nieustannie aranżującym pomocne zbiegi okoliczności. Kluczem jest podążanie za tymi wskazówkami. Gdy pojawi się synchroniczność, działaj, zadzwoń, wyślij wiadomość, idź w to miejsce. To nie są przypadkowe wydarzenia, to kosmiczne drogowskazy prowadzące cię ku twojej najwyższej linii czasowej. Ale podczas gdy wszechświat wysyła ci znaki, twoje relacje również zostają poddane sprawdzianowi. Twoje związki staną przed sprawdzianem rzeczywistości. Sekstyl Mars-Jowisz nie ma ulubieńców i zdecydowanie nie wspiera iluzji. Z Marsem w zorientowanej na szczegóły Pannie i Jowiszem w emocjonalnie szczerym raku, każda relacja w twoim życiu zostanie oceniona pod kątem jej prawdziwej wartości.
Nie chodzi tu o osądzanie, chodzi o jasność. Nagle zobaczysz ludzi takimi, jakimi naprawdę są, a nie takimi, jakimi chciałbyś, żeby się stali. Ten przyjaciel, który dzwoni tylko wtedy, gdy czegoś potrzebuje. Jego schemat staje się niezaprzeczalny. Ten partner, który ciągle obiecuje się zmienić? W końcu zrozumiesz, czy mówi poważnie. Ten współpracownik, który przypisuje sobie twoje pomysły? Jego gra staje się przejrzysta. Ale jest w tym też piękna strona. Z oszałamiającą jasnością dostrzeżesz również wartość w swoich związkach. Ludzie, którzy naprawdę cię wspierają, będą jaśnieć jak latarnie morskie. Poczujesz falę wdzięczności za tych, którzy zawsze byli przy tobie. Może tak niezawodnie, że zacząłeś brać ich za pewnik. Jowisz w Raku otwiera twoje serce na troskę, którą otrzymywałeś, podczas gdy Mars w Pannie inspiruje cię do odwzajemnienia jej praktycznym działaniem. Niektóre relacje pogłębią się bardziej niż sądziłeś, że to możliwe. Odbędą się rozmowy, które zmienią wszystko, takie, w których obie strony zdejmą maski i powiedzą prawdę. Inne relacje okażą się spełnione, ich cel wypełniony. To nie porażka, to awans. Nie każde połączenie ma trwać wiecznie, a jutrzejszy układ pomaga ci docenić to, co było, robiąc miejsce na to, co nadchodzi. Kluczem jest podejście do tego sprawdzianu rzeczywistości ze współczuciem, ale bez kompromisów. Tak, patrz na ludzi z jasnością. Tak, wprowadzaj niezbędne korekty. Ale pamiętaj, Mars w Pannie może być nadmiernie krytyczny, znajdując wady tam, gdzie są tylko ludzkie niedoskonałości. Wykorzystaj tę energię do rozeznania, nie do niszczenia. Relacje, które przetrwają ten kosmiczny audyt, będą silniejsze niż kiedykolwiek. A skoro mowa o wartości, twój stosunek do pieniędzy wkrótce stanie się bardzo interesujący. Finansowe możliwości się pojawiają z testem Saturna. Kiedy Mars i Jowisz tańczą razem, obfitość chce płynąć. Ale to nie energia wygranej na loterii, to zasłużona obfitość. Taka, która przychodzi, gdy precyzyjne działanie spotyka się z przygotowaną okazją. A z Marsem w Pannie wszechświat bardzo konkretnie nagradza rzeczywiste wysiłki, nie tylko dobre intencje. Wypatruj finansowych możliwości, które wydają się pojawiać znikąd, choć w rzeczywistości wynikają z ziaren, które zasiałeś tygodnie lub miesiące temu. Ten projekt, nad którym pilnie pracowałeś? Ktoś to zauważa. Ta umiejętność, którą rozwijałeś? Rynek nagle jej potrzebuje. Ten kontakt, który utrzymywałeś nie oczekując niczego w zamian, ma dla ciebie idealną okazję.
Jowisz w Raku przynosi obfitość poprzez opiekę, pieniądze, które przychodzą z pomagania innym, tworzenia bezpieczeństwa, budowania czegoś, co karmi zarówno duszę, jak i konta bankowe. Może to objawić się jako możliwości w nieruchomościach, gastronomii, opiece nad dziećmi, edukacji lub w każdej dziedzinie, gdzie tworzysz wartość emocjonalną, a nie tylko finansowe transakcje. Ale i to kluczowe, Słońce tworzące kwadrat z Saturnem dokładnie w dniu sekstylu Mars-Jowisz oznacza, że każda możliwość przychodzi ze sprawdzianem rzeczywistości. Saturn to kosmiczny dyrektor finansowy żądający zobaczenia Twojego biznesplanu, budżetu i długoterminowych prognoz. Ta niesamowita okazja wymaga dyscypliny, by się zmaterializować. Ten potencjalny strumień dochodów potrzebuje struktury, by się utrzymać. To w rzeczywistości dobra wiadomość. Udział Saturna oznacza, że każdy finansowy wzrost, który teraz nastąpi, ma potencjał, by przetrwać. To nie bańka, która pęknie w przyszłym miesiącu. To zrównoważony rozwój, ale tylko jeśli wykonasz niezbędną pracę. Mars w Pannie w tym właśnie się sprawdza. Tworzenie systemów, śledzenie postępów, zajmowanie się szczegółami, które inni mogą uznać za nudne, ale które faktycznie decydują o sukcesie. Niektórzy z Was otrzymają konkretne wskazówki finansowe przez swoją intuicję. Zaufaj tym przeczuciom dotyczącym inwestycji, ruchów zawodowych czy decyzji biznesowych. Jowisz w Raku dramatycznie wzmacnia Twoją finansową intuicję. Poczujesz, które możliwości są właściwe, a które są tylko rozproszeniem. Ale zawsze przepuszczaj swoją intuicję przez praktyczny filtr Marsa w Pannie. Czy to ma sens? Czy to zrównoważone? Jakie są konkretne kroki? A ta wzmocniona intuicja wkrótce osiągnie niezwykłe poziomy. Twoja intuicja osiąga szczytową jasność. Wszystko, co opisałem, przypływ energii, objawienie prawdy, żywe sny, synchroniczności, prowadzi do tego. Twoje zdolności intuicyjne osiągają jasność, jakiej nigdy wcześniej nie doświadczyłeś. Jowisz w Raku to najbardziej intuicyjne położenie Jowisza w ogóle. Jest tutaj wyniesiony, co oznacza, że jego najwyższa ekspresja płynie przez głęboko psychiczne wody Raka. Dodaj do tego laserowe skupienie Marsa w Pannie, a nie tylko poczujesz intuicyjne wskazówki. Zrozumiesz dokładnie, co oznaczają i co z nimi zrobić. Twoje przeczucia nie będą już niejasne. Zamiast coś tu nie gra, będziesz dokładnie wiedział, co jest nie tak i jak to naprawić. Zamiast to wydaje się słuszne, zrozumiesz, dlaczego to właściwe i jakie powinny być twoje kolejne trzy kroki.
To intuicja z wbudowanym systemem G P S dzięki praktycznej magii Marsa w Pannie. Fizyczne odczucia staną się informacją. To napięcie w klatce piersiowej, gdy ktoś kłamie. To rozszerzenie w splecie słonecznym, gdy nadarza się właściwa okazja. To mrowienie w dłoniach, gdy masz otrzymać ważną wiadomość. Twoje ciało staje się precyzyjnie dostrojonym instrumentem do odczytywania energii, a Mars w Pannie pomaga ci dokładnie interpretować każdy sygnał. Ale szczytowa jasność objawia się w podejmowaniu decyzji. Pytania, z którymi borykałeś się miesiącami, nagle mają oczywiste odpowiedzi. Nie dlatego, że sytuacja się zmieniła, ale dlatego, że twoja zdolność dostrzegania prawdy osiągnęła nowy poziom. Będziesz się zastanawiał, jak kiedykolwiek mogłeś czuć się zagubiony w tych sprawach. Ścieżka przed tobą sama się rozjaśnia, krok po praktycznym kroku. Ta intuicyjna aktualizacja może być trwała, jeśli będziesz z nią świadomie pracował. Sekstyl Mars-Jowisz otwiera kanał, ale codzienna praktyka utrzymuje go drożnym. Medytacja, prowadzenie dziennika, czas spędzony na łonie natury, cokolwiek pomaga ci pozostać w kontakcie z twoją wewnętrzną mądrością. Mars w Pannie pomoże ci stworzyć rutynę, która utrzyma tę jasność długo po tym, jak jutrzejszy dokładny aspekt przeminie. Okno integracji. Oto czego większość ludzi nie dostrzega w potężnych wydarzeniach astrologicznych. Prawdziwa magia dzieje się w okresie integracji. Sekstyl Mars-Jowisz osiąga szczyt jutro o sześć trzydzieści rano, ale jego dary rozwijają się w kolejnych tygodniach, gdy pracujesz z tym, co zostało aktywowane. To nie jest bierne przyjmowanie, to aktywna współpraca z kosmosem. Mars domaga się działania. Jowisz nagradza wiarę. Razem tworzą możliwości dla tych, którzy są wystarczająco odważni, by wystąpić naprzód. Osiem znaków, które opisałem, to nie tylko rzeczy do zauważenia, to zaproszenia do zaangażowania. W ciągu najbliższych dwóch tygodni, gdy zbliżamy się do nowiu Księżyca w Raku dwudziestego piątego czerwca, znajdujesz się w kosmicznej strefie budowania. Plany zostały dostarczone, energia jest dostępna. Synchroniczności cię prowadzą. Ale musisz chwycić za narzędzia i zacząć budować. Stwórz jeden nowy system wspierający twój rozwój. Przeprowadź jedną szczerą rozmowę, która od dawna czeka. Zrób jeden konkretny krok w kierunku tej finansowej możliwości. Podążaj za jedną synchronicznością, by zobaczyć, dokąd prowadzi. Całkowicie zaufaj jednemu intuicyjnemu przeczuciu. Małe działania dostrojone do tego potężnego kosmicznego wsparcia przynoszą wykładnicze rezultaty.
Zakotwiczenie w większym cyklu. To, co wydarzy się jutro, nie jest odizolowane. To część większej kosmicznej historii rozwijającej się przez cały dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Jowisz pozostaje w Raku do czerwca dwa tysiące dwudziestego szóstego, nadal pielęgnując wszystko, co teraz zasiejesz. Mars przechodzi do Wagi dziewiętnastego lipca, przenosząc precyzję, którą teraz rozwijasz, do Twoich relacji i partnerstw. Ziarna, które zasiejesz pod jutrzejszym sekstylem Mars-Jowisz, rozkwitną przy trygonie Jowisz-Neptun w październiku, w pełni się zmaterializują przy powrocie Jowisza do tego stopnia w przyszłym czerwcu i staną się stałymi elementami Twojego życia do dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Nie chodzi tylko o jutro, chodzi o zapoczątkowanie cyklu wzrostu, który wszystko przemienia. Ci, którzy świadomie pracują z tą energią, często wspominają, jak kilka miesięcy później z niedowierzaniem patrzą wstecz, zdumieni, jak wiele zmieniło się od tego pojedynczego układu planet. Nie przez magię czy szczęście, ale przez świadome działanie spotykające kosmiczne wsparcie. Wszechświat oferuje partnerstwo, nie ratunek. Współtworzenie, nie bierne przyjmowanie. Jeśli wciąż oglądasz, dziękuję Ci za uwagę. Jeśli podobał Ci się ten materiał i chcesz zobaczyć więcej, rozważ kliknięcie przycisku subskrybuj. Twoje wsparcie jest bardzo doceniane. Podziel się swoimi doświadczeniami lub przemyśleniami w komentarzach poniżej. Do następnego razu dbaj o siebie i subskrybuj, by otrzymywać więcej wartościowych treści.